Począwszy od naszego ojca Adama, cała ludzkość wyznawała czysty monoteizm. Ludzie nie znali innych bogów oprócz Allaha i nie przyszło im do głowy czcić kogoś innego niż On. Następnie, wraz z odejściem wiedzy, ludzie stracili właściwe rozumienie kultu i wzięli innych bogów poza Allahem i zaczęli czcić ich w taki sam sposób, jak czcili Allaha. Przeto zwróć swoje oblicze ku religii, jak człowiek gorliwie pobożny, zgodnie z naturą, jaką Bóg obdarzył ludzi przy stworzeniu. Nie ma żadnej odmiany w stworzeniu Boga, to jest religia prawdziwa, lecz większość ludzi nie wie. To jest najważniejszy filar naszej religii. Człowiek nie może stać się muzułmaninem, dopóki nie zaświadczy o swoim monoteizmie i dopóki nie potwierdzi w swoim sercu, że tylko Allah jest godzien czci i nikt inny oprócz Niego. Prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, powiedział: Islam jest zbudowany na pięciu filarach. Świadectwie, że nie ma bóstwa godnego czci oprócz Allaha i że Muhammad jest wysłannikiem Allaha. Monoteizm jest nadrzędny, przewyższa wszelkie sprawiedliwe czyny, a jego znaczenie jest większe niż najważniejszych przepisów prawnych. Monoteizm jest pierwszą rzeczą, do której należy wzywać ludzi. Przekazano, że kiedy prorok, pokój i błogosławieństwo Allaha niech będą z nim, wysłał Muaza ibn Dżabala do Jemenu, pożegnał się z nim w następujący sposób. Przyjdziecie do ludzi, którzy czczą Biblię. Niech waszym pierwszym wezwaniem do nich będzie świadectwo, że nie ma bóstwa godnego czci oprócz Allaha. Czyny kultu i ibada są akceptowane przez Allaha tylko w połączeniu z monoteizmem, tauhid, ponieważ jest to warunek poprawności dobrych uczynków i podstawa ich akceptacji. Kult w ogóle nie jest uważany za kult bez przestrzegania monoteizmu. Tak jak modlitwa nie jest uważana za modlitwę bez ablucji, tahara. Jeśli pojawia się politeizm, wówczas oddawanie czci jest natychmiast unieważnione, tak jak ablucja zostaje unieważniona po zaspokojeniu potrzeby. Kult bez monoteizmu zamienia się w politeizm, a to z kolei niszczy prawe czyny, zamieniając je w proch i czyni człowieka wiecznym mieszkańcem ognia piekielnego. Zostało objawione tobie i tym, którzy byli przed tobą. Jeśli dodajesz współtowarzyszy, to z pewnością twoje działanie będzie daremne i na pewno znajdziesz się wśród stratnych.